Akcja!
To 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 to. To Solanin. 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 To Solanin. To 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 to. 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 To Solanin. To Solanin. To Solanin. To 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 to. To Solanin.
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Michał Kula. Koniec pieprzenia w kinie, czas posolić.
Dobrze, to dajmy minutę w takim razie widowni na ochłonięcie po seansie, a ja Cię w takim razie zapytam, jak to wyglądało z tym tyciem i traceniem wagi do roli, bo rzeczywiście tych kilogramów było sporo, wyrzeczeń pewnie też.
Na szczęście T V N za to zapłacił. Oprócz kontraktu, który podpisałem na wykonanie roli niezwykle trudnej, bo jak Państwu wiadomo, ja na przykład mam na swoim koncie wiele ról charakterystycznych, zresztą tak jestem obsadzany. Warunki nie sprzyjają do grania postaci takich jak Adam Woronowicz. Różnimy się fizycznie. Ja gram albo złych policjantów, albo bardzo złych policjantów, albo bandytów, albo kupuję podpaski w sklepie i robię to nietypowo, albo jestem szefem mafii, jestem przerażający, ale też potrafię być ordynatorem ginekologii i położnictwa przez pięć sezonów. I nieskromnie powiem, a uważam, że polscy aktorzy w ogóle w Polsce mamy kłopot z tym, że ludzie są strasznie skromni, mówią, świetnie pan to zagrał. Nie, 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 naprawdę się, nie, tak, tak, przypadkowo. A ja wiem, że jestem dobrym aktorem, wiem, że dobrze gram i stać mnie na więcej. Jakby reżyserzy mieli na mnie lepszy pomysł, to robiłbym jeszcze fajniejsze role. W Hollywood, gdybym mówił z amerykańskim akcentem, to Bruce Willis mógłby się pakować.
To prawda, że to jest twój ulubiony aktor?
Jeden z ulubionych. Umiem nawet robić tak jak on. Nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, że Bruce Willis całe swoje aktorstwo zbudował na zdziwieniu. Mm, bo on wchodzi do pokoju, ma zawsze pistolet i robi tak, what the fuck? On się zawsze dziwi. Zwróciliście uwagę? Wchodzi i mówi, what the fuck? Wszedł. Wszedł na foyer. Popatrzył, a na krzesłach siedzą takie same aktorki już tam mieszkające. Szynele, full make-up, peruki, mole latające nad nimi, a siedzący i on tak staje. I widzi, że nie robi wrażenia. I nagle wyciąga papierosa.
Czy panie wiedzą, kto ja jestem? A one tak na niego patrzą, też długo głowa, też papieros. No my nie, ale na portierni panu powiedzą.
Karol, czekamy na ciebie. Jest twoje alter ego, ale to nie to samo. Halo? Tak, tak, będziemy wszyscy. Halo, mam drugi telefon, proszę zaczekać. Na Solaninie praca w re.
Właśnie w recenzjach, które się pojawiły, z czym ja się zresztą kompletnie zgadzam, jest bardzo nietypowy, nie tylko w kinie polskim, ale mam wrażenie w ogóle w kinie światowym, ponieważ on się przygląda okresowi dojrzewania z takiej nieoczywistej perspektywy. Zamiast opowiadać właśnie o tym dojrzewaniu psychicznym, o tym, jak przechodzimy ze stanu dzieciństwa do stanu dorosłości, to on skupia się na dojrzewaniu ciała. Czyli coś kompletnie zupełnie nieoczywistego. Powiedz mi, jak właśnie doszedłeś do takiej opowieści, jak doszedłeś do takiej perspektywy w spojrzeniu na ten ważny dla każdego przecież człowieka okres.
Ja muszę powiedzieć, że jakby w ogóle sam temat dzieciństwa i dziecięcych bohaterów jest mi bliski, przynajmniej był podczas całej mojej edukacji szkolnej. I opowiadałem o tych blaskach i cieniach tego, tego czasu w różnych ujęciach, w różnych tematach. No i zdałem sobie sprawę, czy pomyślałem o tym, że bardzo trudno, bardzo rzadko mówi się o, o dorastaniu nie w takim duchu romantycznym, tylko w, no, w takim cielesnym aspekcie, że to jest jakiś temat, może nie, może nie ma co używać słowa tabu, ale temat trudny do, do rozmowy i to nawet może pomyśleć o tym jakoś szerzej, bo to nie jest tylko kwestia e, rozmowy dziecka z opiekunem czy rodzicem, ale w ogóle myślę, że my mamy problem, żeby mówić o, o cielesności, czy z, ze swoim partnerem, czy, czy w ogóle z, z kimś, kto jest nam bliski. A mnie takie rzeczy interesują, czy interesują mnie w, w kinie tematy i kwestie, które, które w jakimś sensie są trochę niewygodne, albo które, które um, są um, mi jakoś nie do końca zrozumiałe. Jakby można też zaryzykować, że poprzez jakby kino próbuję trochę ten świat y, oswajać i, i y, próbować go zrozumieć.
Patryk spędził pięć lat na komendzie, głównej komendzie, stołecznej komendzie warszawskiej. Tam się zetknął z autentycznymi tymi postaciami, których my staramy się odegrać. Człowiek, którego ja gram w rzeczywistości, nazywa się Żurek, dlatego Patryk zmienił to na Barszczyk, tak samo Goebbels czy inne postaci. I na podstawie no, różnych wiadomości, jakie otrzymał z, z policji, postanowił napisać kilka scenariuszy, jak mi powiedział, bo no, tak się złożyło, że jesteśmy bardzo ze sobą zaprzyjaźnieni. No to powiedział mi, że ma scenariusz na jedenaście filmów pod tytułem Pitbull, prawda, w różnej tam konfiguracji.